Dzień dobry, dzień dobry, witamy w kolejnym dniu. Mamy czwartek. Obudziłam się z wielkim zimnem. Coś tak czułam wcześniej, ale mówię, nie, może nie to. No a dzisiaj już jest duże. Dobra, czekaj, pakujemy buty zastępcze i lecimy. Nie no, zobaczcie na tego słodziaka. Siedzę sobie tutaj, odwracam się. A ono tak sobie leży, Boziu. Misiu słodki. Wiecie, tutaj fajnie jest na parapeciku, bo grzeje, tutaj kaloryfer niżej, więc ma cieplutko. A kotki lubią, tak? Lubią kotki, jejciu. O, jedzie coś. Zobaczcie na te łapki. No jakie słodkie łapki. Przestałam ją głaskać, już podniosła główkę, ale jak widzicie, jest coraz lepiej, jest coraz bardziej taka ufna. Już tutaj przychodzi często, kładzie się, więc no czad. Piękna jesteś, no piękna, liseczek taki mały, tak? Słodka. Ja dzisiaj znów sama jestem, <laughs> więc dzisiaj znów dzień taki większego ogarniania jak ostatnio. Eee, <clears throat> jakaś kasa tu leży, dobra, tu położę. Dawid pewnie zostawił. No, więc y, idę sprzątać kuchnię, zmywać, muszę się ruszyć, bo wiecie, ta pogoda nie pomaga. No nie pomaga, człowiek jest jakiś taki, wiecie, zmęczony, jakiś taki leniwy. Jest strasznie, nie ma słońca, jest pochmurno, szaro, śnieg to już są po prostu takie resztki, wiecie, leżą em, w takich randomowych miejscach, tam gdzie było po prostu więcej, no to jeszcze nie stopniał, ale jest no nie za przyjemnie. Patrzę, no, Boluśka już usiadła, już, już, już nie leży, tak? Już nie leży. O, tak sobie siedzę. No tak, to są nasi widzowie. Nasi widzowie, no. <laughs> Się patrzy, co ona robi. Przyszłam do pokoju umalować się troszeczkę. Tutaj będzie mi towarzyszyła Zara. Nie, no to zimno jest coraz większe. Nie, koniec toaletki w tamtym rogu. Tam mi najbardziej pasuje, bo wiecie, nie zagraca, ale muszę ją przestawić bliżej tutaj okna, ponieważ jak wam coś nagrywam, nic nie widać, jak się maluję. Też wyglądam, jakbym miała tutaj, nie wiem, takie czarne, podkrążone oczy, wygląda to źle, więc biorę się tutaj za posprzątanie tego pokoju, bo chłopcy tutaj wczoraj siedzieli, grali też trochę z Dawidem i jest bałagan, więc troszeczkę tutaj ogarnę i przestawię tą toaletkę tak, żeby mi odpowiadała, chociaż tutaj w tym rogu też widzę, że jest ciemno, a przy oknie typowo nie chcę tak postawić. Dobra, toaletka przestawiona. Wydaje mi się, że będzie trochę lepiej. Chciałam ją przy oknie, ale wyglądała tak w ogóle randomowo strasznie, więc jest teraz w tym rogu. No i tam będziecie często widzieć pewnie jakieś pranie i inne rzeczy, no ale co zrobić? Chciałabym mieć też, wiecie, dobry widok do malowania się, bo tam była straszna ciemnica. Tak jak mówiłam, po prostu oczy jakieś podkrążone tam miałam, jakbym miała, nie wiem, niezmyty makijaż. No źle to wszystko wyglądało, więc teraz będziemy się tutaj malować, no ale z widokiem Na pranie. Dobra. Pielęgnations jest już po godzinie dwunastej, a ja dopiero sobie tutaj makijaż robię. Ostatnio chłopaków odwożę bez makijażu. Nieogarnięta. Ale nie chce mi się rano. Ale mam straszną cerę. Czuję po prostu pod y, palcami górki jakieś, wiecie, coś mi się po prostu buduje. Ale no to jest ten czas w miesiącu, gdzie takie rzeczy u mnie na twarzy y, zawsze się dzieją. Uff, tragedia. Nie mam nigdy idealnej cery, bo ja ogólnie mam mieszaną cerę. Mm, często mam właśnie jakieś takie, ale no teraz to jest po prostu masakra. No nic, dobra. Ja nie wiem, czy ten alantan nakładać przed makijażem, czy on nie jest za tłusty. Czy ja wycisnę jeszcze trochę tego kremu? Proszę, chociaż troszeczkę. O jest, o kurczę. No troszeczkę, a mi się wycisnęło dużo. Więc kremik z La Roche. Lubię te kremy, naprawdę. To już Wam często powtarzam, ale one też nie są jakieś mega tanie. Dobra. O kurczę, no. Dużo, aż mi trochę zabielił cerę, ale on się szybko wchłania, więc najwyżej chwilę poczekam. I tyle. O, no i z tej strony jeszcze lepiej to wszystko wygląda, bo tu mam okno i widzicie, i pada na mnie po prostu światło dzienne i nawet lepiej niż tu. Niby taka mała różnica, ale ja widzę tutaj to w nagrywaniu, więc tak będziemy chyba nagrywać. Na zdróweczko, na zdróweczko, paróweczko. Na zdróweczko, paróweczko. Jeny! Co to było? Co to było? Dawno tak nie kichałaś. <gasps> Nie, no to jest masakra. Pryszcz i zimno. Przecież to wygląda jak jakiś jeden gigantyczny... Oh my gosh. No nie, no tego to się nawet podkładem nie, nie da zakamuflować. Czy zrobiłam sobie plamę? Tak. Na chwilę się rozłączyć i już jakieś akcje tu odwalam. Ale ja zawsze tak mało nakładam, znaczy no czasami miałam więcej różu, to wam nawet kiedyś mówiłam w filmie, ale ja widzę na filmikach u dziewczyn, że one mają tak mocno tego różu. No tylko to trzeba, widzicie, no później jakoś ładnie troszeczkę rozblendować, żeby nie było takiej chamskiej krechy. O kurde, maluje się tak. I wczoraj ktoś, a polajkował, znaczy nie, skomentował serduszkiem mój stary film. I słuchajcie, on mówi, jeju, ale super, jaki Stasiulek w ogóle mały. I Ignaś, <clears throat> mówię, wejdę, zobaczę ten filmik.
Boże, jaki ja tam miałam mocny makijaż, takie usta mocne. To, co teraz, jak ja wyglądam teraz, a jak wyglądałam wtedy, nie, no nie wiem, nie wiem, jak mam to określić. To było pięć lat temu. No źle wyglądałam moim zdaniem. Ała, no coś mi do oka wpadło. Boże, jestem dzisiaj, wiecie co, nie do zniesienia. Już te dni dają o sobie znać. Sama siebie denerwuję. Często tak mam. O nie, dobra, muszę się rozłączyć. O M G. No nie wiem, czy to nie jest za dużo tego różu. Dobra, nigdzie nie wychodzę. Zobaczymy, on pewnie za chwileczkę też, wiecie, ja to często dotykam twarzy, pewnie trochę się... Kurde, a może i za dużo? Idę Zuzi wysłać zdjęcie. Zuza mówi, że jest dobrze i ja też oglądałam filmik i uważam, że tak bardziej podkreśla te rysy twarzy, więc zostawiamy, a może już będę takie sobie, taki mocny różyk kładła na poliki. Czemu by nie? Czy Adusia ma jeszcze kawusia? Mm-mm. Idziemy zrobić. <laughs> Kocham te włosy. Mamy to, chłopcy wrócili i buty Stasia się znalazły, więc nikt nie ukradł, ale ktoś je musiał wyjąć i przełożyć, więc wiecie, no średnio, ale całe szczęście są znalezione. Tak, Stachu?
Było gorąco.
A ty chowałeś, co nie? Te buty do szafki, jak wychodziłeś wtedy?
Jakie?
No te swoje czarne przed zaginięciem.
Nie no, tylko było niewygodne.
Ale nie, ja się pytam, yy, chowałeś je do szafki, jak się rozbierałeś tego dnia, co się zgubiły?
Mhm.
No więc widzicie, no ktoś musiał jednego otworzyć i, i psikusa zrobić i przełożyć, więc no. Ja już powolutku będę tego vloga kończyła, ale słuchajcie, mam do Was takie pytanie. Dajcie znać, czy Wy chcecie oglądać takie vlogi, bo jak widzicie, dzień do dnia jest u mnie bardzo podobny, więc no nie wiem, czy, czy jest zainteresowanie, czy nie jest. Piszcie, czy dalej nagrywać, czy dalej próbować, czy darować sobie i może nie tak często wstawiać te filmy. A ja Wam dziękuję za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, komentarz, właśnie z tą odpowiedzią byłabym bardzo wdzięczna. Subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, będzie mi ogromnie, ogromnie miło i widzimy się już jutro. Buziaczki, pa!